Któregoś dnia wieczorem dostałem SMS-a, już nie pamiętam od kogo, chyba od Baltazara, że spłonęła chata. Odebrałem tylko tego SMS-a, zadzwoniłem do Igora z pytaniem, co jest grane, co to za tekst. I wtedy się tak naprawdę dowiedziałem. Ale dowiedziałem się, to nie jest dobre słowo chyba, bo tak naprawdę nie byłem w stanie sobie tego uświadomić. To było coś, co nie mieściło mi się zupełnie w głowie. Przyjechaliśmy w drugi weekend po spaleniu. A weszliśmy tutaj na górę. Biało, wszystko przykryte śniegiem, śniegu było multum. Podchodziliśmy stamtąd i pierwszy moment, kiedy było już widać tą polanę, na której zawsze stała chata, chata nie stała. Stały resztki komina. To było coś niesamowitego. Nie byłem w stanie przejść normalnie koło chaty.
Najpierw dreszcz po plecach, później łzy w oczach. No to kawał historii się spaliło, no kawał przeżyć.
Pogórze Bieszczadzkie, masyw Otrytu. 18-kilometrowy, porośnięty gęstym lasem grzbiet Otrytu, z najwyższym szczytem Trochaniec rozciąga się od wsi Smolnik aż do Jeziora Solińskiego. Do teraz wędrujący tędy turyści podziwiać mogą nietkniętą ręką człowieka prastarą, bukowo-jodłową puszczę. Do II wojny światowej tereny te zamieszkiwała ludność bojkowska. Od września 1939 roku do 1951 roku z trzyletnią przerwą na okupację niemiecką tereny te należały do Związku Radzieckiego. W tym czasie Bojkowie zostali stąd wysiedleni. Bywa, że jedynym śladem ich obecności na Otrycie są zdziczałe sady owocowe. Na wiele lat ziemia otrycka stała się zapomnianym przez władze PRL-u Dzikim Wschodem.
Z biegiem lat w Bieszczady i na Otryt zaczęło przyjeżdżać coraz więcej poszukujących ciszy, spokoju i wolności ludzi. Na początku lat 70. na zboczu Otrytu studenci i wykładowcy Uniwersytetu Warszawskiego Wydziału Socjologii wybudowali schronisko, chatę socjologa. Służyła przechodzącym tędy turystom przez prawie 30 lat.
No dzisiaj okazało się, że nikt nikomu nic nie daje, prawda? Że po prostu wszystko trzeba samemu zorganizować, prawda? Że ten świat właśnie na tym polega, inność tego świata, że po prostu trzeba samemu pewne rzeczy załatwić. Myśmy chałupę budowali na początku lat 70. w zupełnie innym świecie. To był świat, w którym oczywiście o pewne rzeczy trzeba było walczyć, ale jednak wiele rzeczy się dostawało. To był świat takiej rzeczywistości właśnie Polski i PRL-u, w którym państwo miało pieniądze na różne rzeczy i wystarczyło tylko nacisnąć odpowiednie guziki i te pieniądze się pojawiały.
No niestety ta piękna chata, która była, no powstała tak w latach 70., spłonęła w zeszłym roku. No trudno tu mieć winę, no ten obiekt. No po prostu się spaliła rura łącząca, tak mi się wydaje, służbówkę z kominem i a to drewno to nawet nie było co ratować, w szczególności, że w chacie była jedna osoba. No szkoda, ale dzięki temu postanowiliśmy, że ją odbudujemy.
Ta pierwsza decyzja była decyzją taką zupełnie spontaniczną. Niektóre osoby ze starego towarzystwa otryckiego uznały, że to jest jakiś znak, że to jest koniec historii i że nawet jeżeli się odbuduje chatę, to chata już nigdy nie będzie taka sama i nie warto się w to angażować, bo to jest pewien etap, który jest zamkniętym etapem i koniec. No i one się nie angażują. Natomiast jest bardzo duża grupa ludzi, dla której jest to powód do jakiegoś odnowienia tego miejsca. Że tak naprawdę, tak jak tutaj wiele osób mówi, że z jednej strony stała się tragedia, ale z drugiej strony to jest nie tylko odbudowa chaty, ale w ogóle odbudowa całego ruchu otryckiego.
To jest najbardziej taka niewdzięczna praca, bo najpierw trzeba było wygrzebać całą chatę, która tu leżała. No wiele pamiątek, które ogień zniszczył. No później to wszystko wykopać, przywieźć ten beton, wszystko, piach, przecież tu nie było ani wody. Trzeba sobie zdać z tego sprawę, że wszystkie materiały trzeba było przywieźć z dołu.
Byłem majstrem na tej budowie.
Byłem w zasadzie jedynym człowiekiem, który ma pojęcie o budowaniu. Cała reszta nauczyła się tutaj, część nauczyła się tutaj wbijać gwoździe, część już umiała. Było paru chłopaków, którzy coś tam w życiu robili młotkiem i piłą, ale ogromna większość po raz pierwszy robiła taką konstrukcję. Rzuciłem pomysł, żebyśmy odbudowali tą chatę sami, zupełnie samodzielnie. To znaczy, żebyśmy nie brali ekipy cieśli, którym zapłacimy, tylko żebyśmy zupełnie samodzielnie tą chatę odbudowali. No, ludzie mieli mnóstwo wątpliwości. Nie wierzyli w to, że to jest w ogóle możliwe. Udało mi się ich przekonać i miałem z tego powodu duży stres, no bo to ogromna odpowiedzialność. To nie jest buda dla psa, to jest kawał konstrukcji odpowiedzialnej, dużej. To drewno ma duże przekroje, jest ciężkie jak cholera. Jeden taki zbity na leżąco trójkąt na moje oko waży około 1200 kg. Więc postawienie tutaj w tych warunkach, bez dźwigów, bez specjalnych urządzeń, postawienie w pionie tego trójkąta pierwszego, drugiego, to naprawdę nie była łatwa sprawa, a zwłaszcza w towarzystwie samych amatorów, którzy nigdy w życiu tego nie robili. <laughs>
A jeśli dom będę miał, to będzie bukowy koniecznie, pachnący i słoneczny. Wieczorem usiądę, wiatr gra, a zegar na ścianie gwarzy. Dobrze się idzie, panie zegarze, tik-tak, tik-tak, tik-tak. Świeca skwierczy i mruga przewrotnie, więc puszczam oko do niej. Dobry humor dziś pani ma, dobry humor dziś pani ma.
Ja jestem na Otrycie po raz pierwszy, to jest chyba wyjątek wśród ludzi, którzy są na obozie budowlanym, ponieważ większość z nich przyjeżdża tu naprawdę od wielu lat, ale od razu wpadłam na głęboką wodę, ponieważ byłam właściwie taką pierwszą dziewczyną, która tutaj wystartowała z gotowaniem. To wcale nie rwałam się do tego, ale niechcący <laughs> stwierdzono, że będę po prostu musiała myśleć o tym, co trzeba kupić, co trzeba wciągnąć na górę. Dziennie na przykład na początku schodziło przez pierwszy dzień 15 bochenków chleba, 20, 25 i ta liczba stale się powiększała. Oczywiście wszystko inne proporcjonalnie też. Wodę trzeba przynieść. Woda tutaj w ujęciu nie jest zbyt dobra. Dobrą wodę trzeba było przynieść aż tam z góry. Także takie problemy organizacyjne były No były po prostu. Ale myślę, że to wszystko miało swój urok, nawet ta, nie wiem, breja z kotła otrycka, czy jakieś tam próbowałyśmy czasami coś lepszego, jakiś grzyb był znaleziony, prawda? W każdym razie to wszystko nadawało niesamowity klimat temu pobytowi. Także tyle o pracy kobiet, która może nie jest tak widoczna jak dom, który stoi, który widać. Panowie ciężko pracowali i efekty ich pracy widać. To po prostu jest dom, który robi niesamowite wrażenie. No, nasza praca była taka trochę bardziej niewdzięczna, ale ktoś tych panów musiał nakarmić. <laughs>
Pierwszy raz, jak się tutaj zjawiłem, to byłem na pierwszym roku studiów. Ferie zimowe, pierwsze moje na studiach. Super gość, który uczył nas historii filozofii, jednego z najważniejszych na pierwszym roku psychologii przedmiotów. Rzucił taki tekst, że chciałby, że będzie jechał w Bieszczady, w super fajne miejsce i że jak któryś ze studentów będą chcieli z nim pojechać, to on zaprasza. Gość był ekstra, więc prawie, prawie połowa naszego roku się z nim wybrała. No i tak pierwszy raz zimą tutaj trafiłem do miejsca, o którym nic wcześniej nie słyszałem, nic nie wiedziałem. No i tak się zaczęło. Od tamtego momentu zacząłem tu przyjeżdżać, każdą wolną chwilę praktycznie rzecz biorąc spędzać, bo się okazało, że jest genialnie.
Przyjechałem tutaj na zerówkę w 95 chyba roku. Dostałem zawiadomienie z uniwerku, że właśnie jest organizowany obóz zerowy w chacie, w której nie ma prądu, nie ma bieżącej wody, że można zabrać ze sobą instrumenty i siedzi się wieczorami przy świecach i gra. No i stwierdziłem, tak, to jest to, to jest to. Trzeba tam pojechać, zobaczyć, bo to jest coś, co mi by odpowiadało. No i rzeczywiście przyjechałem, no i wsiąkłem. Wsiąkłem tak jak większość tu ludzi przyjeżdża po raz pierwszy i wsiąka.
To miejsce w bardzo krótkim czasie stało się dla mnie tak ważnym i tak moim miejscem. Jeździłem tutaj na tyle często, że w którymś momencie, kiedy zdecydowaliśmy się z moją dziewczyną, z którą tutaj zresztą wiele czasu spędzałem już wcześniej, jak zdecydowaliśmy się wziąć ślub, no to oprócz cywilnego w Warszawie nie było żadnej innej opcji, żebyśmy gdziekolwiek indziej mogli brać ślub kościelny i robić wesele niż tutaj. A w związku z tym kościółek, malutki, stara cerkiewka w Chmielu, w najbliższej tutaj wiosce.
Tam odbył się naprawdę piękna ceremonia ślubu. To było strasznie ważne dla nas wydarzenie. Nie spodziewałem się, że aż tak wielu naszych przyjaciół i rodziny również przyjedzie tutaj. No a później z Chmiela najpierw podjechaliśmy bryczką, później weszliśmy na górę i tu w starej chacie odbywało się cała impreza weselna, naprawdę na cztery fajerki, wspaniałe wydarzenie.
Tutaj ludzie przychodzą i spotykają się dla innych ludzi. Jednych się lubi bardziej, innych się lubi mniej, ale generalnie tutaj są tylko ludzie, którzy się taplają w tej glinie, idą w tym deszczu na tą górę, żeby tutaj spędzać czas w warunkach no, pozbawionych wszelkiego minimum komfortu. Mycie w misce w zimnej wodzie, spanie na podłodze, na drewnianej, na karimacie i tak dalej. Więc tu nie przyjdzie człowiek, dla którego najważniejsze w życiu jest miękkie łóżko i łazienka.
Jest taki klimat, że ludzie się naprawdę tak otwierają. No i jest jeszcze takie specyficzne poczucie humoru, takie bardzo bezpośrednie. Osoby, które go nie lubią. No pamiętajmy o jednej rzeczy, że my jak jesteśmy w tej chacie, to wszyscy o wszystkim wiedzą, bo to jest drewno, no niesie. Ktoś chce rozmawiać w kącie sobie, tak powiedziałbym, intymnie, ale echo niesie tak, że wszyscy i tak to słyszą. Więc jeżeli ktoś nie lubi takiego, powiedziałbym, obnażania się, takiego bycia z ludźmi i poddany być ciągle jakby ich ocenie, no to nie ma go w tej chacie po prostu. A jeżeli ktoś to polubił, bo to jest bardzo takie kształcące, no bo co ja mam się bawić gdzieś, chodzić na jakieś treningi, żeby mi powiedziano, jaki jestem, a tu mi przyjdzie ktoś i mi powie, jaki jestem i tak wprost, więc i czasami to boli, ale jest to bardzo pouczające.
Szukam, szukania mi trzeba, domu, gitarą i piórem. A góry nade mną jak niebo, a niebo nade mną jak góry.
Wydajemy biuletyn otrycki co jakiś czas. W ostatnim biuletynie Gosia zamieściła mój artykuł, znaczy takie opowiadanie pod tytułem Komisarz, które napisałem mu jako mój prezent na wesele.
To jest historia, jak jechaliśmy na Otryt Polonezem, znaczy dużym Fiatem z silnikiem Poloneza, jak mieliśmy po drodze stłuczkę pod Radomiem, jak naprawiliśmy auto w warsztacie, w związku z tym wylądowaliśmy tutaj po nocy, to była Wigilia Wielkiej Nocy. Zostawiłem auto Jurkowi 2000, to jest taka tutaj bardzo znana postać, facet, który tu żyje, mieszka, a wcale stąd nie pochodzi. Zostawiłem mu auto, dałem mu instrukcję, jak należy na noc spuścić wodę z chłodnicy, żeby mróz nie rozsadził, bo było zimno. On mnie prosił, żebym mu zostawił auto, bo nie był od dawna w kinie. Potem z komisarzem po nocy wspinaliśmy się. Komisarz, który tu był dziesiątki razy, zmylił drogę. Po drodze mieliśmy przygodę z jeleniem. Nagle zobaczyliśmy w kompletnej ciemności dwa takie zielone, okrągłe światełka. No po prostu UFO, abstrakcja kompletna. Gdzieś w przestrzeni abstrakcyjnej zawieszone nagle dwa światełka. Stanęliśmy jak wryci i nagle nad naszymi głowami przewaliło się jakieś ogromne cielsko i tratując, łamiąc gałęzie, zwaliło się z hurgotem w dół. To był jeleń po prostu, który przeskoczył nad nami, a myśmy natychmiast przysiedli na zadkach, w ogóle <laughs> nie zastanawiając się. I trafiliśmy tutaj do chaty w nocy, więc tu są takie są zwariowane, fajne klimaty i to jest taka, tutaj można spotkać taką prawdę o życiu.
Są dwa rodzaje osób, które tutaj wpadają. Jedne osoby stąd wyjeżdżają bardzo zniesmaczone warunkami, zachowaniem, właśnie tą bezpośredniością i im to nie odpowiada i przyjeżdżają tu po raz pierwszy i ostatni. Natomiast drugi rodzaj osób jest taki, które przyjeżdżają tutaj i muszą tu wrócić. Bardzo mało jest takich osób, które podchodzą do tego miejsca jak do jednego z wielu miejsc. To miejsce zawsze wzbudza emocje skrajne. Albo na plus, albo na minus.
Gdy głosy usłyszę drzwi, czyjekolwiek wejdźcie poproszę. Jestem zbieraczem głosów, a dom mój bardzo lubi, gdy śmiech ściany mu rozjaśnia i gęś lubi pieśni. Wpadnijcie na parę chwil, kiedy los was zawiedzie w te strony, to dom mój otworem stoi dla takich jak my, dla takich jak my.
Używając takiego języka magicznego, chata wiedziała, że jeżeli spali się w tym momencie, to zostanie odbudowana, prawda? I dlatego, może dlatego się spaliła, nie wiem. Było to bardzo niespodziewane i zaskakujące dla nas wszystkich, ale z drugiej strony no, to, że stoi, daje jakąś taką nadzieję i siłę. I myślę, że ci wszyscy ludzie, którzy w tym brali udział, poczuli w sobie moc. I to jest fajne.
Szukam, szukania mi trzeba, domu, gitarą i piórem. A góry nade mną jak niebo, a niebo nade mną jak góry. Szukam, szukania mi trzeba, domu, gitarą i piórem. A góry nade mną jak niebo, a niebo nade mną jak góry.